Raz, dwa, trzy, zaczynamy. Ja siemanko, z tej strony Julia. Witam was bardzo, to bardzo serdecznie w kolejnym filmiczku na moim kanału. Dzisiaj pokażę, jak ładnie pomalować paznokcie. Ja tym lakierem dziś mam malować. Jedną rękę mam pomalowaną. Czy widać, ja mam pomalowaną? Zostawiam jedną, taką czyściutką. Bo po co dwie malować? Żeby był szybciutki ten filmik, nie był taki długi. Czekajcie. Już wam pokazuję, tylko chwileczkę. Ja to miałam. Jak chcecie, jak wyschną paznokcie, to możecie oczywiście dać też naklejki. No, tu mam drugie. Dobra, to ja tą rączkę. Teraz patrzcie. Czekajcie, bo ja sobie musiałam zrobić dużo rzeczy i nie zrobiłam. Bo musiałam szybko nagrać ten filmik, bo o dwudziestej muszę... Bo o dwudziestej pierwszej moja babcia przychodzi. Ona...
Mnie też widać.
<laughs> No, a też... A zapomniałam powiedzieć, że ze mną dzisiaj jest Aś.
Cześć, a ju-
Bo nie ma fajnie.
Niedługo babcia przyjdzie, cia?
No, przyjdzie nas pilnować, bo tata przyjdzie do babci. Nie wiem po co. A bo ja ciebie nie pilnuję. Tak jak ostatnio. Dobrze?
Babcie!
Adaś. Dobrze? Tutaj mam mój lakierek. Ja taki wybrałam różowy brokatowy. Więc teraz zacznę. O nie, jeszcze jedną książkę mam potrzebną. Bo jest tak nisko. Oh my god. A też nie pierdź, świnio. Ty się spierdziałeś, no ej!
Ja to robiłem.
Wyłaź z kadry. Przelałeś. Gdzie mi w kadrę włazisz? No nie maluj mi tej podstawki, żeby widzowie widzieli. Dobrze? Ja to pomaluję. I zawsze i niech jedna osoba zapytała właśnie, jak ja robię to paznokcie, że tak równo. I ja nie wychodzę za linię. Dzisiaj właśnie wam to pokażę. O, tak wjadę. O, ma. Mamy tu lakier. Ja pomaluję tą rączkę i później wam pokażę, jak mi wyszło. I ocenicie w komentarzach, czy ładnie pomalowałam te paznokcie. I ten manicure, czy ładnie zrobiłam manicure. Później wycieracie o zakręcenie. Od zakrętki. Pudełeczko lakieru. Jak macie za dużo.
Już razem się zrobiło. O, musi być tyle max, żeby nic nie wisiało, żadna kropelka. O, to maluję szybciutko. No i za chwilkę się widzimy. Pa, pa.
Ty powiedziałeś papa?
Poczekajcie, teraz się wyciszę i mnie nie będzie słychać. A też wyjdź z kadry!
Papa! Ej!
Zapomniałam powiedzieć, że to tylko reaguje na mój głos i tylko nie słychać mojego głosu. Mam stawione na mój głos. Ale to już wyciszam.
Gdzie się ten hit, Jula? Tu mamy takie różowe usa, bardzo ładne. I tutaj masz dziwę w naszym pokoju. W tym telefonie nie masz. Podzielek.
Meme.
Mama.
No ależ nie maluj no tego. O nie, głośnik mi się łączył. Już włączam. Znowu mi się włączył, no. Nie, maluj mi tego telefonu, będę miała zielony. Przez ten twój lakier zielony.
Wszystko maluje się.
Dobra, będzie w, w, włączony. Jak zaraz mi się... Jakbym miała wyłączone, to by mi się zaraz tam włączył.
Okej, widzowie, musiałam się wyciszyć niestety. A teraz już mam pomalowane. Zobaczcie obydwie rączki. W komentarzach oczywiście, czy równo pomalowałam te rączki. Napiszcie ocenę. jeden w skali do dziesięciu. Ok, napiszcie jeden w skali do dziesięciu. Szkierki. Dobra, żegnam was oczywiście serdecznie, więc pa, pa.
Ile tego jest? Tego pisiaku.
Boże, zacia.
Patrz.
Boże świętych! To moja szminka, oszalałeś? Nie. Telefon mi się wykrzywił, dlatego mi nie widzicie. Mam na podstawce takiej specjalnej. No, no bo to jest ma dać moja szminka, no.
A gdzie moja?
Nie wiem, nie jestem wróżką. Okej, więc to tyle w dzisiejszym odcinku, więc żegnam serdecznie. Pa, pa!